Polska ma w swoich dziejach wielkich bohaterów walczących z bronią w ręku o naszą niepodległość. W najdalszych zakątkach świata biliśmy się za wolność naszą i waszą. Ale mamy też wspaniałych odkrywców i wynalazców, zmieniających losy Polski i świata. O nich często wiemy niewiele albo zgoła nic. Przez całe dziesięciolecia od wojny byli świadomie zapominani lub niedoceniani. Nareszcie nadszedł czas, byśmy mogli z dumą o nich mówić i przypominać Polsce i światu o naszych wspaniałych rodakach.
Stanisław Marcin Ulam urodził się 13 kwietnia 1909 roku we Lwowie w zasymilowanej rodzinie żydowskiej. Do szkół powszechnych nie uczęszczał, bo rodzina była zmuszona w 1915 roku wyjechać do Wiednia i na Morawy po zajęciu Lwowa przez Rosjan. Wrócili w 1918 roku do Lwowa. Pochodzi z bardzo znanej rodziny. Jego dziadek był współtwórcą gmachu Politechniki Lwowskiej, między innymi. Ojciec prowadził bardzo znaną kancelarię adwokacką we Lwowie i właściwie chciał, żeby on został też prawnikiem. Prawników we Lwowie wtedy było mało, byli potrzebni. To był pewny zarobek, pewny chleb. No ale stało się inaczej. Wróćmy może jeszcze do dzieciństwa. Był dzieckiem niesłychanie spostrzegawczym. Potrafił nawet zapamiętać, że w wieku 5 lat był tak zafascynowany jakimiś wzorami na dywanie, że ojciec mu się długo przyglądał, co on robi. A on potrafił tam zauważyć rytmy, symetrię odbicia i tak dalej. Także rzeczywiście był od małego bardzo genialnym dzieckiem. Ojciec go przedstawiał, tego swojego 9-10-latka, jako tego, który rozumie Einsteina. On potem w swoich wspomnieniach napisał, że generalnie, tak ogólnie, to on to rozumiał, nie rozumiał pewnych szczegółów. No trudno, żeby dziesięcioletnie dziecko to zrozumiało, chociaż on już wtedy, w tak młodym wieku, dziesięcioletnim, czytał książki Eulera, wybitnego matematyka szwajcarsko-rosyjskiego, z algebry, no i inne. Także był niewątpliwie bardzo uzdolnionym dzieckiem.
On wtedy w swój notes podpisał tak: Stanisław Ulam, astronom, fizyk, matematyk. W 1927 roku Ulam ukończył gimnazjum, zdał maturę. Zainteresował się wykładami Kuratowskiego, który wykładał wtedy teorię mnogości. To była dość nowa dyscyplina, z czego zasłynęła Polska Szkoła Matematyczna. I tej dyscyplinie było poświęcone pierwsze w świecie czasopismo Fundamenta Mathematicae. Także on już na pierwszym roku opublikował pracę naukową z zakresu teorii mnogości. On wszedł w wir tej lwowskiej matematyki, to znaczy zapoznał się z Mazurem, zapoznał się z Banachem, liderem lwowskiej szkoły i z innymi. Przesiadywał tam godzinami. On umiał się uczyć w trakcie rozmowy. Natomiast fatalnie było u niego z tą taką dyscypliną w zdawaniu egzaminów. Ale myślę, że to warto powiedzieć, summa summarum, to zakończyło się tak, że zrobili specjalny egzamin, że on zdał kilka przedmiotów równocześnie. W grudniu 1932 roku otrzymał stopień akademicki magistra, a w roku następnym, w 1933, otrzymał stopień doktora. Ulam był ukształtowanym matematykiem właściwie już w trakcie studiów na Wydziale Ogólnym Politechniki. On, kończąc je, miał 12 publikacji w prestiżowych czasopismach polskich i zagranicznych. I już jego praca magisterska, którą właściwie przez parę dni spisał i oddał, dotyczyła czegoś, co później zostało odkryte jako subdyscyplina matematyczna, teoria kategorii. On żałował, że nie opublikował tego. Także ten jego talent już było widać. On się nie zajmował rzeczami powtarzalnymi. Także rzeczywiście to był matematyk, który odcisnął trwały ślad w wielu subdyscyplinach matematycznych. Co robi dalej? Nie ma mowy o jakimś stałym zatrudnieniu. Uczestniczy w życiu matematycznym Lwowa, a życie matematyczne Lwowa to była wtedy kawiarnia szkocka. Ja wiem, że to się może potocznie kojarzyć, że sobie siedzieli czasem nawet i 17 godzin i rozmawiali o matematyce. Nie.
To była bardzo wyczerpująca praca i to pokazuje, że Banach, lider lwowskich matematyków i twórca nowego działu matematyki analizy funkcjonalnej, z którego Lwów zasłynął, zapraszał do tego głównego stolika nie względem stopni naukowych, a względem tego, co kto potrafi. Ulam w tym czasie był jeszcze przed trzydziestką. Młody człowiek, młody doktor. Uczestniczył w pierwszym stoliku w tych posiedzeniach w kawiarni szkockiej. Te posiedzenia trwały czasem nawet 17 godzin, czasem 3-4. To był rodzaj uprawiania matematyki. Jak Ulam potem wspomina w swojej książce Przygody matematyka, że tam się nikt nie zastanawiał, kto sobie przypisze prawa autorskie, a kto nie. Po prostu oni wtedy tam rozmawiali. Początkowo pisali na tych blatach stolików, no ale ponieważ to wszystko było ścierane, więc żona profesora Banacha, Łucja Banachowa, założyła, kupiła taki zeszyt gruby i tam wpisywano na jednej stronie problem, kto go podał, jaka może być nagroda. I te nagrody różne były, że mogło być i wino, piwo, cygary, ale i żywa gęś. Ten zeszyt był nazwany Księgą Szkocką. Po 1945 roku żonie Łucji udało się Księgę Szkocką przewieźć Ulamowi. Ulam początkowo przetłumaczył te zagadnienia, a potem udało się wydać już dwa razy i rozprowadzony po całym świecie. On tym samym rozsławił lwowską szkołę matematyczną, której bardzo dużo zawdzięcza. W 1935 był już znaną osobistością w świecie matematycznym. Otrzymał zaproszenie Johna von Neumanna do Stanów Zjednoczonych i po raz pierwszy wyjechał w 1935 roku. Rokrocznie na wakacje przyjeżdżał. Jemu stale brakowało tej lwowskiej atmosfery. Początkowe lata były odrobinę trudne. On był zaszokowany, że ludzie tak nie rozmawiają. Każdy dba o swój własny rozwój, żeby jak najlepiej siebie przedstawić, a on przecież był inaczej wychowany we Lwowie. Ale dał sobie z tym radę i rokrocznie przyjeżdżał do Lwowa. Ostatni raz są niesamowite zdjęcia w jego książce Przygoda matematyka, jak on stoi ze stryjem, młodszym bratem i z ojcem na nadbrzeżu i statek ma płynąć w sierpniu, płynie w sierpniu 1939 roku do Stanów Zjednoczonych. Po dopłynięciu dowiaduje się o wybuchu wojny. Nikt z rodziny nie przeżył.
This was not to be. In September 1939, in defiance of his treaty, Adolf Hitler's army made a sudden and unprovoked attack.
Die grausigsten Mordtaten. Um die Spuren ihrer unbeschreiblichen Verbrechen zu verwischen, steckten sie beim Herannahen der deutschen Truppen das Gefängnis in Brand. Das Feuer wurde jedoch gelöscht und so konnte diese ungeheuerliche Untat restlos aufgedeckt werden. Die Opfer.
Wymieniać jego osiągnięcia wszystkie jest bardzo trudno, ale wystarczy jedno wymienić. On wraz z Edwardem Tellerem opatentował bombę wodorową. Także jego wkład w tę bombę jest bardzo duży, jeżeli pozwolili na opatentowanie przez tych dwóch no jej w Stanach Zjednoczonych. Jakie miał refleksje? On był po tych wybuchach w Hiroshimie i Nagasaki bardzo zasmucony, to może nie, w każdym razie był trochę może zdziwiony krytyką, ale mówił, że nauki nie można zatrzymać. Jeśli nie my, to zaraz by ktoś inny to wynalazł. Ale nie można powiedzieć, że nie zauważył tej tragedii z tymi wybuchami. Zrobiło to na nim wielkie, niepozytywne wrażenie. W tych wszystkich wspomnieniach można tak właśnie wyczytać. Osiągnięcia jego w pracy nad bombą wodorową zostały docenione w Ameryce. On potem pracował nad projektami dotyczącymi jądrowego napędu rakiet kosmicznych, działał w Komitecie Sił Powietrznych. No i prowadził też własne prace związane z wykorzystaniem komputerów do modelowania i rozwiązywania różnych zadań. Zainteresował się też wtedy niesamowicie biologią. Część jego prac dotyczyła kodu DNA. Także to był człowiek do wynajęcia i rzeczywiście umiał pracować z przedstawicielami wielu dyscyplin. To jest tylko maleńki wyimek jego twórczości matematycznej, która jest dalej aktualna, która jest używana, jest jednym z najbardziej cytowanych dalej matematyków w świecie. To stawia go na piedestał jednych z ważniejszych postaci XX wieku.